Pani Candace niedawno pochwaliła się fragmentami listu, jaki wysłali jej prawnicy z kancelarii Macrona. Tłumaczyli się tam, że pani prezydentowa nie jest mężczyzną i nie musi się nikomu z tego tłumaczyć. Po czym na parunastu stronach rzęsiście tłumaczyli się właśnie, <laughs> uzasadniali swoje stanowisko i grozili jej, nakazując, by nie ujawniała listu. List był próbą zastraszenia Candace, mieszkającej w stanie Tennessee w U S A, więc dotknęła bardzo trudnego tematu, który jest groźny i grozi jej konkretnymi niebezpieczeństwami. Może zdarzyć się tak, że i pan Broussard, i ona będą musieli spotkać się z bardzo strasznymi w skutkach konsekwencjami. Nie wiemy, czy to będą jakieś sankcje prawne, materialne, czy może nawet będzie groźba utraty zdrowia czy życia. Tego nie wiemy, w jaki sposób służby działają. W każdym razie Candace rzeczywiście poruszyła ten temat jako pierwsza w świecie anglojęzycznym i okazała się niezwykle odważna, ryzykując bardzo dużo, nawet swoje życie. I w tej chwili powiedziała, że czeka, marzy jej się wręcz proces sądowy, bo wówczas przecież wyjdzie cała gnojówka na światło dzienne.